A nawet za 4, jeżeli w środek na przykład wchodzi weekend. Jeżeli za 2 godziny, też powiedz, że za 3. Zawsze dodawaj nadróbkę, będziesz się czuł bezpiecznie. Tylko żeby nie wpaść w pułapkę, no dobra, to mam jeden dzień do przodu, to odkładam, jutro się tym zajmę. Nie, zajmuję się tym od razu, tak jakby to miało być zrobione dzisiaj. Ale czuję się spokojnie, bezpiecznie i wiem, że klient nie będzie się wkurzał, bo przecież ja mu powiedziałem, mam ten zapas. Będziecie się po prostu czuć bezpiecznie. Natomiast z drugiej strony, nie wiem, jakich macie klientów, jak pracujecie, ale zdarza się, że klient powie, potrzebuję to szybko. Proszę mi to przygotować szybko. Albo jest takie w marketingu ASAP.
ASAP. Na wczoraj jest.
ASAP, na wczoraj. I jeżeli tego nie doprecyzujecie, to będziecie gonić piętkę. Większość osób, które szkolę, mówią, no dobra, to przetestuję. Mówią, ja cię, Ula, to jest niesamowite. Jak ktoś wam mówi szybko, ASAP, na wczoraj, to spytajcie, dobrze, to najpóźniej, tylko to musi być tak zapisane, to najpóźniej na kiedy to musisz mieć. Najpóźniej na kiedy musisz mieć. Zdziwicie się na kiedy. Ostatnio rozmawiałam z moim kolegą prawnikiem, który przeczytał kawałeczek mojej książki i mówi, przeczytałem akurat to i pomyślałem sobie, że przetestuję przy najbliższej okazji. I się akurat taka okazja trafiła. I podsłuchałam, jak koledze opowiadał. Ty wiesz co, ja przeczytałem o tej Ulki. I zadzwonili, że oni muszą to mieć już. I ja spytałem, dobrze, to na kiedy najpóźniej? I ty wiesz, że mi klient powiedział, że za tydzień? A ja w takich sytuacjach z reguły rzucałem wszystko. No jeszcze wiecie, prawnicy, no to jak klient prawnika mówi, że jak najszybciej, no to znaczy, że już, tak? Więc z reguły wszystko żeśmy rzucali, bo trzeba już. A ten mi mówi, że za tydzień. Wiecie, z czego to wynika? Jak myślicie, z czego to może wynikać? Na przykład klienci do was dzwonią i mówią szybko, ASAP, na wczoraj. Dlaczego wam tak mówią? Z czego to może wynikać?
Z tego samego, dlaczego my sobie dodajemy godzinę czy tam dzień, prawda, na wysłanie komuś.
Bo oni wiedzą, że my też możemy mieć poślizg i im chodzi o to właśnie.
No właśnie.
Skąd wiedzą, że możecie mieć poślizg?
Bo mamy dużo rzeczy na głowie.
Poczekajcie, zasada 1.1. Skąd?
Bo mamy dużo rzeczy na głowie, nas znają na przykład i wiedzą, jak to może wyglądać. I że wiedzą.
Ale to znaczy, że już kiedyś nam się zdarzyły obsuwy.
Znaczy nie, że się zdarzają obsuwy, tylko wiedzą na przykład, że mamy na sobie dużo obowiązków i że one już w ten sposób pokazują.
Nie. Jeżeli nie obsuwy nie było wcześniej, to nie wiedzą.
Myślę, że mierzą własną miarą.
To znaczy?
Znaczy, no, sami też są w takiej sytuacji, w związku z czym jak was pójdą przekładają to na nich.
Mogą. Sami też mają obsuwy do swoich klientów. Dobra.
Może jest to dla nich ważne i się asekurują.
Żeby to na pewno było na czas.
No dobra, ale to z czegoś zawsze wynika.
Dają sobie jeszcze szansę na ewentualne późniejsze zmiany, jeżeli w mojej na przykład branży bardzo ludzie często zdarza. A jednak.
Tylko z czego to wynika? Tak, to wszystko, co mówicie, tak, jak najbardziej to jest prawda.
Z tego, że popełniliśmy kiedyś błąd.
My lub
Ktoś.
ktoś inny, z kim współpracowali.
Inna firma.
To wynika z ich doświadczenia. Jeżeli ja mam takie doświadczenie, że już współpracowałam na przykład, nie wiem, chodziłam do dwóch kosmetyczek, które umawiają się na jakąś godzinę, a i tak zawsze muszę czekać, bo one się nie wyrabiają. Może kosmetyczka niezbyt tak panom, ale paniom na pewno. No dobra, do lekarza. Kto chodzi do dentysty? Tak? U dentystów często się tak zdarza, tak? U stomatologów, że przychodzimy, no, u twojego nie. U mojego też nie, ale wiem, że tak się często, że przychodzimy, jest godzina wizyty, a i tak się czeka, tak? I teraz, jeżeli ja wcześniej trafiłam na dwóch takich stomatologów, no to idąc do trzeciego, to już się asekuruję i pytam, proszę panią, tylko czy na pewno punktualnie o tej godzinie, o której... Nie dlatego pytam, że jestem upierdliwa, nie dlatego, że wiem, że oni nie są terminowi, tylko już miałam wcześniej takie doświadczenia, więc się zabezpieczam. Dlatego jak nie doprecyzujecie, ktoś dzwoni, tylko musi być szybko, na wczoraj ASAP i nie doprecyzujecie, do kiedy najpóźniej musi pani to mieć, no to będziecie w kotle. A jak dopytacie, może się okazać, że tak, że musicie wszystko rzucić, zakasać rękawy i już, ale może się okazać, że spokojnie zrobicie to, co robicie i na spokojnie zaczniecie następny. Oprócz czasu, aha, jeszcze jedno ważne przy doprecyzowaniu. Jeżeli już doprecyzowujecie i wy się zobowiązujecie do jakiegoś terminu, pomimo dodanego czasu, no niestety, no nie jesteście w stanie, no jesteśmy tylko ludźmi, życie jest życiem, no tak wyskoczyło, że nie da rady. Nie wiem, producent zawalił, ktoś tam, grafik, coś się powywracało, koniec. Rozchorowałem się, nie da rady. To co trzeba koniecznie zrobić?
No,
Proszę?
mimo że pacta sunt servanda, czyli powinniśmy dotrzymywać umów, no to poinformować po prostu najlepiej.
Po prostu.
Nie ma co przepraszać, bo to nie jest nasza... Znaczy no...
Znaczy, można przeprosić, ale w sensie takim, że dzwonimy i koniecznie mówimy. Byliśmy umówieni, że przyślę maila. Byliśmy umówieni, że dotrze towar. Jednakże z powodów, obojętnie, niezależnych ode mnie, innych, po prostu nie będę w stanie dotrzymać terminu, będzie to wtedy, a wtedy. I im wcześniej to, bo jak zrobicie to po terminie obiecanym, to już niestety nie działa. Im wcześniej wiecie, to nie bójcie się, naprawdę nie bójcie się.
Bo każdy z nas woli wiedzieć, bo wtedy może z tym coś zrobić. A w momencie, kiedy czekamy, czekamy, czekamy i nic nie wiemy, co się dzieje, to wtedy co? Się irytujemy, denerwujemy, smucimy albo jakieś różne inne emocje mamy, co niestety na tą drugą stronę, jak już w końcu zadzwoni i ją dołapiemy, no to się to wszystko wylewa. Tak? No więc tak samo reagują wasi klienci, czy kontrahenci, czy osoby, z którymi współpracujecie, czy też tak zwane w życiu drugie połówki. To dokładnie jest to samo. Jak obiecałeś żonie, dziewczynie, że wrócisz do 8, a wiesz, że nie wrócisz, to zadzwoń, napisz SMS-a, że się spóźnisz. Tylko nie pisz, że 15 minut, chociaż wiesz, że godzinę, tak? Tylko napisz, że się spóźnisz półtorej godziny, przyjdziesz za 45, będzie cała uradowana. Jak wiesz, że zagadałaś się z koleżanką, no i niestety, tak, miał być obiad na 16, ale no nie będzie, bo zapomniałaś, że istnieje czas, to tak samo napisz, tak, że po prostu no nie będzie tego obiadu, bo zapomniałam, że istnieje czas. Ale oprócz czasowych doprecyzowania jest wiele, wiele różnych innych słów. Jak myślicie, jakie to są słowa, które trzeba koniecznie doprecyzowywać na pewno z klientem, ale w życiu prywatnym też? Jakie to jeszcze mogą być słowa?
Zrobię to.
Nie, słowa do doprecyzowania.
Później.
Później.
Kilka.
Kilka.
Trochę.
Trochę.
Często.
Często. A jak często, to i?
Kiedyś.
Nie. Często.
Rzadko.
Rzadko. Wysoki, niski.
Już któryś raz.
No, który? Drogo. Tanio. Dużo. Mało. Ładne. Brzydkie. Drugą taką grupą słów, które warto doprecyzować, są takie słowa, które są ogólnie uznane, że no przecież wszyscy wiedzą, o co chodzi. Jakie to mogą być słowa?
Może jakość?
Tak, może być. Jakość. Na przykład dobrej jakości. Tak? Coś dobrej jakości. Co jeszcze? Ładna dziewczyna, przystojny mężczyzna, dobre dziecko. Rozumiecie? Dla każdego to znaczy co innego. No i jest jeszcze jedna grupa, którą warto doprecyzowywać. Słów.
Ja to nazywam, to są tak zwane słowa mądre lub słowa branżowe. Na pewno w każdej z waszych branż są takie słowa, które w waszej branży są zrozumiałe. Ale dla waszych klientów, którzy nie siedzą w branży, niekoniecznie. Co więcej, nawet jeżeli na przykład, bo w branży budowlanej, czyli na przykład co robisz?
No ja akurat zajmujemy się geotechniką, takimi rzeczami.
Sprzedajesz gwoździe gruntowe.
Geotechniką. Czyli na przykład co robicie?
Mikropale, o dobra.
Kto jest waszym klientem?
No też ludzie z firmy budowlanej, także oni generalnie wiedzą, o czym mówimy.
Jesteś pewny?
Tak.
Że zawsze?
W 99% tak.
No ja
Że się na geologii znają?
Tak. Znaczy no geologii się nie muszą znać, wystarczy, że się wiedzą, że chcą ode mnie kupić mikropale. A wiedzą to,
Okej, ale no to jest mikropale, ale takich słów branżowych pewnie jest więcej, którymi wy się posługujecie w swojej branży, a oni mogą niekoniecznie.
szczerze mówiąc, akurat
bym nie powiedział, bo na przykład budownictwo jest dość szerokie. To, że my na przykład sprzedajemy gwoździe gruntowe, to spora część ludzi z branży, z budowlanej, tak,
Wy jesteście razem?
tak, z jednej firmy jest.
A, wy jesteście z innej firmy.
z branży, to spotkałem się, że po prostu nie wiedzą tego, a siedzą w branży budowlanej.
Kto jeszcze jest tu z branży budowlanej? Ktoś jeszcze był tu, nie?
Znaczy, no tak, nie bezpośrednio, ale...
Nie bezpośrednio. Co wy te pale jakie?
Mikro.
Mikrofale. Wy wiecie, co to są mikrofale?
Samowiercący.
Nie, ja usłyszałam mikrofala.
Iniekcyjne.
A widzisz, a koleżanka słyszała w ogóle mikrofala.
Mikropale.
Uzgodnione, uzgodnione.
Tego nie budujemy.
Dlatego się zastanawiałam, skąd budowlanka, ale stwierdziłam, że wyjaśnicie.
No, ale nie doprecyzowuję, nie, siedzi cicho, nie doprecyzowuje.
Ale ja nie słyszałem, co koleżanka mówiła. Ja bym usłyszał, to bym ją doprecyzował.
Nie, nie, ona teraz tylko powiedziała, że usłyszała, że mikrofala.
Nie, teraz
Okej.
Chodzi o to, że ona, teraz popatrzcie, i takie są sytuacje w rozmowie z klientem. Ja coś mówię, klient nie dopytuje, znaczy rozumie. Nie dopytuje, bo nie chce się przyznać, że nie wie, albo nie do końca zrozumiał, bo mówisz niewyraźnie. Albo jak mówiłeś, to on akurat myślał o czymś innym. Nie? Więc są słowa branżowe, które rozumie się w jakimś kręgu i wówczas jest to oczywiste, że przecież na pewno wszyscy rozumieją to słowo. Oglądacie czasami teleturniej 1 z 10?
Tak.
Wszyscy wiedzą, co to jest?
Tak.
I zdarza się wam tak, że jest jakieś pytanie i po prostu wy oczywiście wiecie, ten ktoś nie wie i myśli sobie, kurde, takie proste i on nie wie? Zdarza się wam? Że to takie oczywiste, jak on może nie wiedzieć.
Wczoraj było 1 z 10, oglądałam, bardzo lubię ten program oglądać i było, co to jest Fed. No to oczywiście wiem, co to jest Fed, nie? Młody człowiek nie wiedział. Ja sobie myślę tak, Matko Święta, młody człowiek w XXI wieku, w internecie, ciągle ten Fed gdzieś tam pada i on nie wie, co to jest Fed? No ale nie wiedział. Wy wiecie, co to jest Fed?
Nie.
No, finansowa taka w Stanach, nazwijmy to
A.
A.
bardzo wysoka, ustala stopy procentowe.
Tak.
Czyli wiecie, jak wytłumaczyłam.
Ale już gdzieś, ale kojarzymy.
Ale gdzieś.
A, gdzieś.
Więc dokładnie tak samo może być. Klient gdzieś coś kojarzy. Spytałeś mnie, jaka specjalizacja muzyczna. Ja powiedziałam obój. I tu niektórzy, a.
No.
Co to jest obój? Jak wygląda obój?
To jest instrument dęty.
Jak wygląda?
Drewniany. Dęty drewniany.
Po kolei, jak wygląda? No jak wygląda?
Taki duży.
Okej, nie wiesz, jak wygląda?
Widziałem Tytus Wojnowicze, długi tutaj takie króciutka rurka i drewniane i ma klawisze.
U kogo?
Tytus Wojnowicz.
Dobra, no to jak znasz tego pana, to wiesz, jak wygląda.
No.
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 No,
Dokładnie to samo.
Też znasz Tytusa Wojnowicza.
tak.
Dobra, ty też znasz, rozumiem, dobra. A skąd znacie tak w firmie, słuchacie Tytusa Wojnowicza?
No, prywatnie.
Czy znacie prywatnie?
Prywatnie.
Ach, prywatnie znacie.
Znaczy nie osobiście, ale...
No.
Świetnie się przy nim maile pisze.
Też znasz.
Ja na przykład nie wiem, co to jest.
No. Chodzi o to, że z reguły obój wszyscy a. I są pewni, że wiedzą, co to jest obój. Ja jakby tu nikomu, bo ja wiem, że to jest taki instrument, że jak ja w 7. klasie szkoły podstawowej powiedziano mi, że ponieważ no, nie chciało mi się ćwiczyć na fortepianie, a chciałam iść do liceum muzycznego, a wtedy jeszcze była tylko podstawówka i liceum. No i powiedziano mi, że niestety na fortepian to jak nie ćwiczyłam, no to niestety raczej małe szanse się dostać, no ale ja bardzo chciałam zostać muzykiem, więc mówię, dobrze, no to co mogę zrobić? No to musisz wziąć jakiś instrument dodatkowy, to masz jeszcze 2 lata, to zdążysz. Ja mówię, no dobrze, to ja bym chciała flet. No niestety, no flet już poprzeczny, no już zajęte miejsca, już nie ma miejsca. Ja mówię, no dobra, to klarnet, no nie, klarnet to jesteś za mała, no to dobrze, to co mogę? Możesz obój. A jak to wygląda? Także to nic dziwnego, bo ja w szkole muzycznej nie wiedziałam, co to jest obój, tak? Więc nie trzeba się wstydzić. Natomiast chcę wam pokazać, jak funkcjonujemy. Że ja mówię obój, większość ludzi a, po czym jak pytam, no dobrze, to wiesz, jak wygląda? Oczywiście i te osoby są przekonane, że wiedzą. Pokazują mi wszystkie instrumenty dęte, ale nie obój. To jest fagot, taka duża rura i tutaj takie coś jest. To jest fagot. No takie duże ma tutaj i tak się... To jest waltornia, tak. Czasami jest klarnet, czasami jest coś innego. Ale jak padło słowo Wojnowicz, no to już wiem, że wiecie, tak?
Więc też jak słuchacie klienta, jak dopytujecie, to słuchajcie pobocznych rzeczy, które wam potwierdzą, że na pewno rozmawiacie o tym samym, że na pewno ten klient wie, o czym rozmawiacie.
A jak milczy?
To źle o tobie świadczy.
Ale okej, no to może źle o mnie świadczy, no ale no i co dalej?
<laughs> Jak milczy, to źle o tobie świadczy w sensie... Proszę?
No i co dalej?
Ale co to znaczy milczy?
No nie wiem, no pani mówi, że.
Jestem Ula, mówimy sobie po imieniu.
A, no Ula, no mówiłaś, że jest też taka czasem sytuacja, że z kimś się rozmawia i ktoś nie zadaje pytań, milczy.
Nie, ja nie powiedziałam, że milczy, tylko mówię, że milczy, nie przyznaje się, że nie rozumie, co to jest.
Mhm.
Że nie przyzna się, nie dopyta, bo nie chce się przyznać. No na przykład idziesz do kumpla z branży budowlanej, tak?
Mhm.
No on sobie zdaje sprawę, że teoretycznie powinien wiedzieć, co to są te pale jakieś. No ale tak nie do końca wie.
Mhm.
A sam się, no i myśli sobie, no jakoś będzie. Nie zapyta. Może to nie jest dobry przykład, bo może w budownictwie dobrze by było, żeby wiedział, nie?
Wiedział.
Dla bezpieczeństwa wszystkich.
Ale no okej, wiem, o czym mówisz, bo ja na przykład wykonał telefon do jakiegoś grafika i on zacząłby mi mówić jakimiś słowami branżowymi, że coś, nie wiem, przy druku może się coś tam wydarzyć, wysypać jakieś coś tam, coś tam.
Tak.
Ja bym nie miał bladego pojęcia, o czym do mnie mówi.
I raczej byś nie zapytał.
Nie, bo by mnie to nie interesowało zupełnie.
A on by był przekonany, że skoro nie pytasz, no to wszystko rozumiesz, nie? Miałam taki przykład przy wydawaniu mojej książki. To jest moja pierwsza książka, mam nadzieję nie ostatnia, więc bardzo dużo się uczę. Po raz pierwszy miałam doświadczenia z wydawnictwem. No i powiedziano mi, bo ja mówię, że ja nie wiem, jak to napisać, mam napisane, ale w Wordzie, jak to wszystko zrobić, tak. Spokojnie, pani Ulu, my pani przyślemy szablon, pani tylko w ten szablon powrzuca, co gdzie trzeba i wszystko będzie siur. Myślę sobie, super, przyślą mi szablon, szablon, dla mnie, dla Urszulki szablon. Przyślą mi jakieś kwadraciki. Te kwadraciki będą opisane, co gdzie mam wrzucić. Ja sobie w te kwadraciki wszystko pyk, pyk, pyk podopasowuję i będzie siur. Dostaję maila, jest napisane szablon. Otwieram ten szablon, a to jest zwykły Word, więc odpisuję maila. Chyba się nie podczepiło to, co trzeba, bo dostałam nie szablon, <laughs> tylko Word, plik Worda. Na co pani do mnie dzwoni, mówi, no to jest pani Urszulo szablon. Ja mówię, i co ja mam z tym zrobić w takim, rozumiecie? Szablon, szablon, no coś dostanę, powrzucam, wszystko będę wiedzieć. Więc nawet jeżeli rozumiemy słowo szablon, że jest coś takiego jak szablon, to nie znaczy, że mówimy o tym samym.
Więc również słowa branżowe doprecyzowujcie. Dobra. Robimy kolejne ćwiczenie. 2, 4, 6, 8, 10. Pięknie. Się rozpraszamy, pary sobie robimy. Jakie? A nie, bo was muszę rozdzielić. Was muszę rozdzielić, czyli tak. Nie, zaraz. To połączymy was tak. Was połączymy w dwójkę, tam idziecie gdzieś sobie do rogu. Ty jesteś eventy, tak. To was połączymy. Ty jesteś co?
Edukacja.
Edukacja. To was połączymy. Tak, dobra, wy sobie idźcie. Was też musimy rozdzielić, czyli wy sobie możecie tu i wy tu. Bo ty też nie jesteś żadne ogrody, nic.
Nie.
Nie, dobrze. Bo to ogrody, dobrze. Krzesełko sobie weź.
Idę do ciebie Tomek? Wystarczy tego rozproszenia.
Tu jest, a nie,
Ja zabieram.
Wziąć krzesło, bo chwilę będzie 5 do 7, 8 minut będziecie siedzieć, więc warto. I tak to możecie się tu obrócić, ja tylko zaraz powiem, co macie gadać. Tak do siebie się zwróćcie, bo będziecie rozmawiać ze sobą. Czyli, żeby doprecyzować, tutaj mamy projektowanie ogrodów, tak?
Nie, aranżacja wnętrz i remont.
Nie. Aranżacja wnętrz i remonty.
Projekt unijny.
Projekty unijne, dobra. Tu mamy budowlankę, te pale jakieś tam, czy coś, geologia w każdym razie.
Fale.
Mikrofal.
Fale.
Proszę?
Wydarzenia, ogólnie eventy różne.
Wydarzenia ogólnie, eventy. To co można u was? No dobra, nie będą te pale, dobra. Tu jest ten, tutaj są eventy.
Tu jest ten.
Tu jest ten pal. Tu są też projektowanie wnętrz? Nie.
Nie, wnętrza wykończenia wnętrz.
Mikrofal.
Wykończenia wnętrz.
Tu jest ten.
Marketingowe.
Eventy marketingowe, tu jest edukacja.
I mikrofal.
A dokładnie co?
Zajęcia dla dzieci.
Zajęcia dla dzieci. Dobra. W dwóch słowach przybliżcie sobie, co może być nawzajem waszą ofertą, bo jakby tu jest jasne, eventy, organizacje, organizowanie eventów, spotkania, tutaj co to znaczy, powiedz koledze, co to znaczy te zajęcia dla dzieci, projektowanie wnętrz też wiadomo, przygotowanie unijnych raczej też wiadomo. Tam, gdzie nie do końca, to sobie doprecyzujcie, dosłownie w dwóch słowach, tak, co może być waszą ofertą.
Ale dla nas wzajemnie nie.
A czy dla?
No głównie to budowlankę, żeby doprecyzować i te dzieci tutaj, żeby było wiadomo, czy to jest przedszkole, czy to jest jakieś tam coś.
Bo projekty unijne... Czyli co sobie możemy sprzedać nawzajem?
Co sobie możecie sprzedać nawzajem, tak? Tak?
Mogę ci sprzedać
Ale na to dosłownie po dwa zdania, tak? Nie wiem, bo chodzi o to, żeby tylko nakreślić.
program najazdowy, który sprawi, że twoi klienci będą zadowoleni.
Po czym? Po czym? Po czym?
Jeżeli
Jeszcze nie doprecyzuję, jeszcze kończę mówić ja.
Po czym najpierw jedna strona, a później druga, po 3 minuty jakby mówi swoje zapotrzebowanie. Czyli ty mówisz do koleżanki, słuchaj, to przygotuj mi ofertę, chciałbym przygotować event na 3000 osób, noclegi dla 200, coś sobie tam wymyśl, nie ma znaczenia. Tak?
Mhm.
A ty jak się dowiesz, co mniej więcej może być tą jego ofertą, to poza tymi palami, jakimiś falami, mikrofalami, to też mówisz, słuchaj, to potrzebuję tyle i tyle, 1000 pali potrzebuję i żeby mi tu przywieźć po prostu na wtorek i tak dalej, one muszą być ze złota.
Mikrofalami.
Znaczy oczywiście wiarygodne, nie? Nie wymyślamy rzeczy, które są niemożliwe. Też żeby on, rozumiemy?
Tak.
Jakby nawzajem prosimy o przygotowanie dla siebie oferty.
Mhm.
Nie może paść żadna kwota w tej rozmowie.